Cześć ziomeczki, ja jestem Dinex, a ze mną niestety nie ma Epixa. <laughs> No ale cóż, jakoś bez niego przeżyjemy, bo on zawsze wyzywa i tylko nic nie potrafi więcej. W dzisiejszym odcinku będę akurat chyba musiał przygotować sobie jakieś miejsce na dom. Tam gdzieś będzie stał mój dom. A nie jak ta bida. W ogóle tu jakiś, nie wiem co to za bida jest. Tu jakiś dach taki. Nie wiem co to jest. Są jakieś inne, nie no dobra, dobra. Epix się chyba trochę zacofał tu. Ale nie, mamy dobre newsy akurat, bo byliśmy w ostatnim odcinku, nie w odcinku, ale ten, bo była długa przerwa bardzo, za co was bardzo przepraszamy. A mieliśmy tutaj, akurat byliśmy w kopalni, dużo diamentów znaleźliśmy. To znaczy ja, bo Epix jak zwykle nic nie robił, bo on nigdy nic nie robi. No i trochę tam znalazłem tych diamentów. No i tak, już musimy zrobić sobie. Piszcie w końcu, jaki mamy zrobić challenge z Epixem, bo już mieliśmy jakiś zrobić. Albo my mamy, jak wy nie napiszecie, to albo sobie zrobimy spróbuj się nie przestraszyć, spróbuj się nie zaśmiać, albo rysowanie youtuberów. Możecie wybrać z tych, albo jakiś swój własny taki napisać challenge. No i tak. Będziemy musieli trochę surowców zebrać. No, dosyć dużo mamy drewna, ale to i tak nie starczy. Czy ja zombiaka słyszałem? Fajna grafika deszczu. Widzicie to? Chcę, żeby przestał padać deszcz, ale jak znam życie, to nie przestanie. Dobra, Epix w ogóle... Dlaczego nie ma Epixa z nami w tym odcinku? Bo parę razy zginął przeze mnie w Minecrafcie i trochę rzucał myszką i pojechał do sklepu kupić nową myszkę. Wiecie jak to jest, Epix trochę agresywny jest, ale no co poradzić na niego. Kopiemy sobie już troszkę. Tam jest wioska, wiecie, która była chyba w czwartym, czy nie wiem, w którym odcinku. Nie, to jest czwarty odcinek. To tam ta wioska była w trzecim albo w drugim odcinku.
Już raczej tej wioski tam nie ma. Epix już się nią zajął. I lepiej jak nie będziecie widzieć tej wioski, bo po prostu się załamiecie, co Epix z nią zrobił. Mu dać opa na serwerze, włącza od razu kreatywa, TNT bierze wszystko, co się da. Lawy wylał, wszystko. Nie, lepiej nie będę się tłumaczył, co on tam zrobił. Jak będziecie chcieli, to będziemy mogli wam pokazać w którymś odcinku. Kurde, żeby teraz nie wybombił, bo dziura będzie większa. Nie, nie, nie! Dobra, dobra. Jest. Tu gdzieś zombiaki chodzą. Tu jest. Nowe teksturki zgrałem, dosyć ładne są. Ładnie się prezentują te. No, może pójdziemy do kopalni akurat zobaczyć, może coś będzie z surowców. Nareszcie cisza, nie słychać tego deszczu. Nareszcie słyszę, co mówię. O, gdzieś tu lawa jest chyba. Dobra. Ogólnie bardzo dużo żelaza nam będzie potrzebne i złota, bo ja będę chciał teraz... Laga złapałem. Będę chciał teraz robić, jak to się nazywa, kolej jakąś górską albo coś takiego. Ogólnie ja bym chciał zrobić taką kolej, że do innych wiosek, bo my chcemy zrobić tak, że będziemy budować jakieś domki i wszystko. I kolej do innych wiosek naszych będą. Na całym świecie będziemy się budować. Trochę sobie weźmiemy. Dobra. 24 tego nam starczy. Zobaczcie, jaki ładny jest ten. Wszystko jakie ładne jest. Niestety ten deszcz pada. Mam nadzieję, że już przestał, ale jak znam życie, to raczej nie. I tu chyba jest gdzieś spawner zombiaków. Wszędzie je słyszę. Nie, tu nic nie ma. A pod nami? Zobaczymy. Czy coś będzie. No tu musi być. Coraz bardziej je słyszę. Może gdzieś tutaj. Nie, bardziej tutaj słychać.
Nie ma, na serio? Przecież słychać wyraźnie. Wy raczej nie słyszycie, ale nie wiem, zobaczymy na odcinku, czy będziecie słyszeć tutaj. Powinniście słyszeć. Dobra, módlmy się, żeby nie no pada. Niestety, taki los. Dobra, musimy to dokończyć. Myślę, że mój dom ogólnie będzie chyba tam stał, ale muszę tu dokończyć, żeby dróżka tu była. Idę sobie jedną łopatę skraftować. Albo w sumie możemy sobie skraftować ten jak to się nazywa? To się nazywa. Sikerkę. Weźmiemy sobie plus 8. Załóżmy. A dobra. Na serio, mamy patyki. Dobra. Zwykle. Na serio nie zabrałem tej sztabki. Dwie siekierki, no na pewno nam się przydadzą. Może Epix będzie chciał ją akurat, ją zawsze weźmie. Pewnie weźmie ją i mi rządnie. Ile ja mu nie rządnę wcześniej. Jedna siekierka nam się przyda. Nie, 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 nie. Ziemię sobie wezmę. To też sobie weźmiemy ziemię. Idziemy sobie. O, trzcina już ładnie porosła. Posadzimy, posadzimy.
Noc się robi. Trzeba iść spać. Albo dzień. Ale raczej noc, bo już dzień był. Głupie drzwi, po co ja to postawiłem? No, noc. Miejmy nadzieję, że przestanie padać rano. Bo ciągle tylko pada i nic więcej. Ojej, pada i niestety. Ja, przestało padać, widzicie to zjawisko paranormalne. Cieszymy się, panowie. Przestało padać, je. Tutaj ładnie zrobimy. Trzcinkę zbierzemy. Fabrykę będziemy musieli zrobić trzciny albo jak to się nazywa? Kaktusów. O. Fabrykę kaktusów to bardzo łatwo się robi. Jak ktoś nie wie, jak się robi, to będziemy mogli pokazać. Bardzo polecam obejrzeć nasz odcinek. O ile pamiętam, to chyba kiedyś na ten była jakaś stara ta, jak to się nazywało? Mea chyba? U Roxen B. Jakoś Mea albo A, nie wiem, jakoś tak się nazywa. Możecie wbić i sobie zobaczyć. Fajne te odcinki miał. Kiedyś, teraz to pewnie powiem, że głupie tamte odcinki były, bo ma lepszy mikrofon, wszystko. Nie, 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 nie. To nie ma być. Co tutaj, co robisz? Co? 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 Barwnik. Barwnika nie daje, jako głupie. Oj, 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 coś tam mamy. Czyżby cave? Chyba coś tam jest. Ale to zobaczę później z Epixem. Płyń, płyń, płyń. Dobrze, dobrze. A jednak wyrzuciła to. Mądra jest. Bo inaczej bym zabił jej rodzinę. I tak bym zabił. Coś tam stało? Jakaś biała postać tam stała. Entity 303. Nie no, dobra, żartuję. Ale coś pewnie mi się zdawało, albo jakaś owca tam chodziła.
Ląd! Ja nawet nie wiedziałem, że tam jest jakiś ląd. Ojej, jakaś wyspa. Ale fajna nasza wyspa. Widzicie, jakby to jakiś ptak był. Dziób ma. Akurat mu na dziobie stoję. Skrzydło, ale fajne to jest. A tu co pod wodą jest coś. Jakby wąż jakiś. A naprawdę fajna wyspa. Dobra. To już ładnie się osiedliliśmy. Albo... Nie, to na pewno nie mój pies suszył. Zawsze ten... Czemu tu jest czci? A dobra, może być. Co to jest? Ty, psie, lepiej mnie nie strasz. Ja widziałem, jak tam coś czerwonego było, a tu coś latało. Się coraz bardziej boję tego Minecrafta. Czy ja zwariowałem? Jeżeli tak, zostawcie lajka. Bo ja myślę, że zwariowałem. Ojejku, jejku, nie no, ja mam jakieś zjawisko paranormalne tutaj. Najlepiej będzie, jak pójdę do domku, skończę już odcinek i wyjdę z gry. Wtedy nie będę się. Czemu ta skrzynka jest? <clears throat> To ja się już zaczynam bać trochę tej gry. Jeżeli chcecie, aby Epix dołączył już w następnym odcinku, dajcie lajka i ten subskrypcję. Bardzo proszę, abyście zostawili. Polecam bardzo subskrypcję, bo tam na dole właśnie jest taki czerwony guzik, on bardzo oczy psuje. Naciśnijcie go, zrobi się szary już, wasze oczy będą zdrowe. I ja będę szczęśliwy. A więc dajcie lajka, suba. No i do zobaczenia. Cześć!